Naszych programów w formie podcastów możecie słuchać w aplikacji Empik Go. Wenecja!
Dzisiaj będzie dostawa pysznego jedzonka. Prosto z pyszne.pl. I będzie niezapomniana kurierka na wizji.
Przebrana.
Tak, czy ja.
Bardziej do mnie poproszę. O, to będzie super, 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 super. Dobra, to masz. Bo ja poczekaj, jeszcze trochę szerszy kadr złapię. Tak, żeby nie było sponsora. Grazie.
Dobra.
Och, jednego nie umiem wybrać, bo tyle wspomnień dzisiaj. Ostatnia paróweczka hrabiego Barry Kenta w tym studiu.
Kurde, niezły performance.
Tomek, dlaczego? Dlaczego w ten sposób?
Dlaczego tak? Dlaczego tak? Bo ja tak zawsze programy prowadzę, przecież to wiadomo, nie? Normalną sprawą jest, że programy w kanale sportowym prowadzi się w gaciach i na bosaka. Monia ma mi donieść jeszcze pluszowe kapcie z futerkiem. Monia, one są różowe? One są różowe?
Nie, są beżowe. Mam różowe i beżowe.
No to różowe!
Ale różowe są bez futerka.
O nie, muszę
Ale masz ze sobą?
Ale to przynieś te różowe, może ktoś założy.
Nie no, ale...
Krzysiek jeszcze w Hiszpanii.
Mati, ty też?
Ja prosto z urlopu i na urlop. Top 3, jak rzuciłem pieniędzmi w Jasia Kapelę, to był ten moment, jak zostałem oblany wodą przez Marcina Najmana. I trzeci moment, poczekaj, trzeci muszę jakiś wymyślić. Jak odpadła literka z napisu Tyskie w trakcie programu.
I moje ćwiczenia zapamiętam, bo przecież ja prosto z kanapy tutaj lałem, pot się ze mnie lał i mnie masakrowali przecież instruktorzy fitness. Ale najfajniejsze było to, że widzowie mi wrzucali zdjęcie, jak sami ćwiczą, jak z butelkami, jak ktoś z wiadrami z farbą, zamiast hantlami, że się rzeczywiście przyłączyli, więc cała ta interakcja. Ja pamiętam tych widzów, którzy dzwonili. Nawet niektórych potem spotkałem na żywo. Najbardziej...
Już takich dopakowanych, nie?
Tak, tak. Nie, mam na myśli te telefony, które były, tych cudownych widzów, których żeśmy odkryli. Janusz z Sydney, ten widz z Filip z Kutna i tak dalej, i tak dalej.
No, będę chyba najbardziej to pamiętał z ostatnich, wiesz co, mistrzostw, jak oglądane tutaj było na kanapach mecze Polski z Hiszpanią. Darliśmy japy, a zaraz potem siadaliśmy, robiliśmy wielogodzinne programy.
Oglądany przez tłumy ludzi, więc no to na pewno zostanie w pamięci, bo jeszcze zanim program się zaczął, to już miałem zdarty głos. Tak się wtedy krzyczało przy golach. A potem był mecz ze Szwecją, cholera.
Kilka naprawdę przeszło do historii, choćby ten epicki po awansie na mundial w Katarze z Czesławem Michniewiczem dzwoniącym do nas o drugiej nad ranem. Mnóstwo, mnóstwo fantastycznych wspomnień. Tego już jest tak dużo, ja mam wrażenie, że my w tym studiu byliśmy 10 lat. Tyle się tutaj wydarzyło.
No, mam kilka takich moich pierwszych razów, bo uważam, że to jest taki w ogóle wartościowy format. No ostatni z Wojtkiem Szczęsnym był takim programem, który myślę pokazał Wojtka z innej strony. Bardzo mocno wspominam razem z bohaterami tego mojego pierwszego razu program, kiedy wystąpili razem bracia Żewłakowowie, bo Michał się tutaj popłakał w trakcie programu i dla niego to też było wielkie emocjonalne przeżycie, dla mnie też. Michał powiedział, że tylko w tym programie, tylko u mnie mógłby sobie pozwolić na taką otwartość. No i myślę, że takim programem, który niesie za sobą gigantyczną wartość dla każdego sportowca, ale też człowieka, był ten z Weroniką Nowakowską, czyli z biatlonistką, bo ona faktycznie miała bardzo świadoma dziewczyna, która potrafi mówić o emocjach i ubierać je w słowa, co wcale nie jest taką oczywistą sprawą. Ona umie to robić i nie boi się, nie wstydzi się tych swoich emocji, a ma bardzo dużo takich ciekawych rzeczy do przekazania. No, także tak, te programy. No.
To studio będzie mi się zawsze bardzo przyjemnie kojarzyło, gdyż tu się dużo, dużo rzeczy zaczęło w sensie tego medium, w sensie całego biznesu, w sensie firmy, która jest dużym sukcesem. No i wydaje mi się, że każdy z nas będzie miał do tego studia takie podejście, że fajnie było po prostu, ale będzie jeszcze fajniej. Też nie chcę z siebie robić specjalnie sentymentalnego typa, bo ja się nie przywiązuję do miejsc, po prostu zrobimy kolejne jeszcze lepsze.
21:50, 55.
Jak będziesz tutaj wchodził...
Ej, na koniec możecie powiedzieć, że to odpowiedź.
Dobra, jest woda?
Ludzie się pytają, dlaczego za tym stołem jest prowadzony zawsze hejt park posiedzenie zarządu. Właśnie dlatego, że siedzicie bez spodni.
Tu, czekaj, tu powinna stać skrzynka wina.
Albo jakiś od browara
Kratę jakąś, no.
21:55, 20, 2 godziny, tak?
O, no, bardzo dobrze.
Gdzie pan sobie życzy?
Chyba tu.
Ale...
A, no nie wiem.
Ja też.
No i co, fajne?
Nie, zajebiste jest.
Studio na słuchawce.
Wiem ci.
Co, czekaj, tak, o.
Daj zagacie.
A staniecie obok siebie po środku? Tutaj przy stole. Uwaga, Kubuś.
Pieprzam.
Dobra.
Lewy niczym Kopernik własną monetę bije.
Daj tutaj, jakby tu stały koło nas.
Maciuś, a gdzie są kieliszki z pytaniami?
Jeszcze niesie. Niesie wyszybkie.
To jest zimne piwo. To jest zimne piwo. Ktoś właśnie stracił pracę.
A co, słuchajcie, przecież ludzie się domagali barszczyku, żeby był barszczyk.
No mam piwko. Mam piwko. Ponieważ przyjechałem taksówką.
A daj też mi takie piwko, co? Możesz?
Alkoholowe?
Alkoholowe.
Jasne.
Jedziemy? 19:58, startuj!
6, 5, 4. Dobra, do roboty.
Partnerem przechodzenia na ty w kanale sportowym jest Tyskie.
1,
Proszę.
Zebranie zarządu, witajcie moi kochani, zapraszam was na ostatnią paróweczkę.
Idzie to.
Zapraszam. Zobacz, Smoku, Artur domaga się Ani Kiełbasińskiej w parku, zwłaszcza po tych dymach z Eugene, zwłaszcza, że
Anka była
Stoły zostają do końca.
Znaczy, czy my nie mamy nic do powiedzenia we własnym studiu?
Stoły miały zostać do
Butelki, buteleczki. Dawaj, dalej, dawaj, dalej.
Oddaj ten stół! Oddaj stół!
Naszych programów w formie podcastów możecie słuchać w aplikacji Empik Go.